Trzecia próba nagrania artykułu na dyktafon telefonu. Rozwój duchowy przedwojennej Polski, odcinek dwieście trzydziesty trzeci. Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Władysław Reul. Duchy opiekuńcze. W religii chrześcijańskiej znane jest wierzenie, że każdy z ludzi ma swego anioła stróża, czyli ducha opiekuńczego, który pilnuje i prowadzi swego pupila przez całe jego ziemskie życie. To wierzenie potwierdzają też liczne rewelacje ze sfer duchowych. Na potwierdzenie powyższego podaję niżej kilka wypadków, jakie miały miejsce u moich krewnych i dobrych znajomych, w opowiadania których nie mam żadnych podstaw wątpić. Wypadek pierwszy. Pani Kytner opowiadała mi zdarzenie z jej kuzynką, która mieszkała w Grazu, Austria. Oto pewnego dnia latem w mieszkaniu na pierwszym piętrze siedziała owa pani u otwartego okna wychodzącego na ożywioną ulicę, trzymając przed sobą na oknie swe około jednoroczne dziecko. Chcąc dostać jakiś potrzebny jej przedmiot, na chwilę zostawiła dziecko same, a wróciwszy do okna, dziecka swego na niem już nie znalazła. Ono tymczasem wypadło na ulicę. Ze strasznym krzykiem boleści i rozpaczy wybiegła na dół i widzi pod oknem na chodniku swoje ukochane dziecię spokojnie siedzące w otoczeniu kilku przechodniów, między którymi znajdował się też i ksiądz, który wykorzystując sytuację, wygłosił do zebranej publiczności kazanie na temat cudu, naocznymi świadkami jakiego byli oni przed chwilą. Wypadek drugi. Siostra mej żony, będąc dziewięcioletnim dzieckiem, mieszkała w pensjacie wychowawczo-naukowym zakładu w Konstantynopolu. Sypialnie tego zakładu mieściły się na piętrze, klasy naukowe na parterze. Proste, szerokie schody łączyły je. Na poręczy tych schodów dzieci lubiały spuszczać się na dół, co im jednak przez przełożonych było surowo, zw- było surowo wzbronionem. Nie zważając na ten zakaz, niektóre śmielsze dziewczęta, gdy tego nikt z przełożonych widzieć nie mógł, uprawiały ten sport. Pewnego razu, kiedy uczennice ustawiały się w szeregu, aby po nadejściu oczekiwanych nadzorców zejść do klas, siostra żony, stojąca w pierwszym szeregu, chcąc wykorzystać nieobecność nadzoru, pospiesznie rzuciła się na poręcz, aby po niej spuścić się na dół, ale nie obliczywszy swego gwałtownego ruchu, straciła równowagę i runęła na dół, na kamienną posadzkę parteru.
Koleżanki, które to widziały, podjęły przeraźliwe krzyki, na które wybiegły nadzorczynie i wszyscy zaczęli zbiegać się po schodach na dół w obawie o zdrowie, a nawet życie nieposłusznej dziewczynki. Naraz widzę ją samą wchodzącą z dołu na górę z uśmiechniętą miną, jakby się nic nie stało. Na skierowane pytania powiedziała, że nie odczuwała żadnego bólu i że samo spadanie sprawiło jej osobliwą przyjemność, ponieważ odczuwała, jakby ją ktoś podtrzymywał w powietrzu i gdyby nie obawa, że na drugi raz jej nie ujdzie tak gładko ten skok, chętnie by to powtórzyła. Wypadek trzeci. Żona znajomego handlarza opałowym drzewem w Odenburgu, pani Pelagia R., wyszła z dzieckiem na ręku na skład z ułożonym w duże sztable drzewem w celu obejrzenia, ile to mąż przygotował już drzewa na przyszłą zimę. Znajdując się już dość daleko pomiędzy ułożonym drzewem, nagle usłyszała głos męża, który ją wołał po imieniu. Zdziwiona jego wczesnym powrotem do domu, powróciła pospiesznie, ale odszedłszy kilkanaście kroków, usłyszała za sobą padnięcie kilku sztabli drzewa, widocznie źle ułożonych i właśnie na tem samym miejscu, na którem przed chwilą stała z dzieckiem na ręku. Jakież było wielkie jej zdziwienie, kiedy wróciwszy do domu, nie znalazła tam męża, który jak zwykle powrócił do domu w przedobiadową porę, czyli później. Tajemniczy głos męża wybawił ją z dzieckiem od niezawodnej śmierci. Wypadek czwarty. Moja bliska krewna siedziała z mężem na ganku wychodzącym na gęsto zarośnięty sad, w głębi którego bawiło się ich dwoje dzieci przy niani. Z daleka słychać było odgłosy nadchodzącej burzy. Dach ich domu z powodu prowadzonego remontu był pokryty grubym żeglowym płótnem, tak zwanym brezentem, i obficie wyłożony cegłą w celu przymocowania. Nagle podniósł się wichr i jednocześnie ze strony sadu rozległ się przeraźliwy dziecięcy krzyk. Zaniepokojeni małżonkowie zrywają się na nogi i biegną w stronę słyszanego krzyku. Nie zdążyli odbiec od miejsca, na którem siedzieli, parę kroków, jak usłyszeli za sobą padnięcie czegoś ciężkiego. Nie oglądając się, dobiegli do dzieci, które najspokojniej bawiły się przy niani. Na zapytanie, które z dzieci i z jakich powodów krzyczało, niania zapewniała, że żadne z dzieci nie krzyczało i w ogóle żadnego krzyku ona nawet nie słyszała. Powróciwszy na miejsce, na którem przed paru minutami siedzieli, ujrzeli na niem gromadę cegieł, które wichr zrzucił wraz z brezentem z dachu. Gdyby nie krzyk dziecinny zmuszający ich opuścić to miejsce, to niezawodnie zostaliby zabici lub ciężko ranni.
Wypadek piąty. Zdarzenie to słyszałem od mego dobrego znajomego. Miało ono miejsce w domu jego krewnego. Pewnego dnia w nieobecności męża, gospodyni domu, siedziała z robótką przy otwartym oknie wychodzącym na ulicę. Mała czteroletnia córeczka bawiła się swemi zabawkami pośrodku dużego pokoju, pod wiszącym żyrandolem. Nagle podbiega córeczka do matki, mówiąc, że tatuś woła z ulicy. Matka uspokaja ją, mówiąc, że tatuś daleko i powróci dopiero jutro. Dziecko odeszło do swych zabawek, ale po chwili znów powraca do matki ze słowami, że tatuś znów woła. Odesłane przez matkę dziecko powraca po raz trzeci, twierdząc, że tatuś stoi na ulicy i woła ją. W tej samej chwili spada ciężki żyrandol wraz z hakiem, na którym wisiał, na to miejsce, na którem przed chwilą znajdowało się dziecko. Wypadek szósty. Mój dobry przyjaciel i współpracownik, pan Kownacki, opowiadał nieraz w gronie kilkunastu osób następujące swe przeżycie. Było to w Turkienstanie, w początku jego długoletniej pracy w tym kraju. Pewnego razu był wysłany przez zarząd firmy, w której pracował, do nieznanej mu miejscowości celem zakupienia bawełny dla tejże firmy. Podróż miał odbyć konno, a na kupno towaru otrzymał pieniądze w drobnych srebrnych monetach, waga których wynosiła około czterdziestu kilogramów. Pieniądze te znajdowały się w specjalnych workach na koniu za siodłem. Do miejsca przeznaczenia zostało mu już parę wiorst, ale słońce skłaniało się już ku zachodowi, więc spieszył, aby przed zapadnięciem zmroku zdążył dojechać do miejsca. Obawiał się bowiem o całość powierzonych mu pieniędzy, a głównie o życie, bo zdarzały się chociaż rzadko w tej miejscowości napady. Nieoczekiwanie ujrzał przed sobą szeroką, szybko płynącą górską rzekę, która z powodu opadów w górach dość obficie przybrała. Nie znając brodu i nie widząc nikogo, kto by mu mógł go wskazać, na chybił trafił, wjechał do burzliwej rzeki. Nie zdążył koń postąpić kilka kroków, jak nagle wpadł do głębokiego miejsca, pod ciężarem jeźdźca i pieniędzy nie mógł utrzymać się na powierzchni wody i pogrążył się w nurty groźnego potoku po samą głowę, stając się igraszką szalonych wodokrętów. Jeździec, będąc sam po pachy w wodzie, przytem nie umiejąc pływać, oddał się już na wolę losu. Kiedy już stracił wszelką nadzieję ratunku, nagle ujrzał przed sobą blask, który w jednej chwili go otoczył swą niezmąconą bielą. Po czem, gdziekolwiek spojrzał, widział przed oczyma czarny wlot, jakoby lej. Ni strach, ni ból, ale spokój i wytchnienie zawładnęły nim w tym leju, przez który przenikał i sunął.
Ku swemu zdumieniu i radości rozpoznał tam swego zmarłego przed trzema laty brata, który nie wydając jednego słowa czy gestu, dał znać, aby nie wzierał głębiej i że będzie żyć i że już nic mu nie grozi. W jednym mgnieniu wszystko to znikło, a mój przyjaciel leżał bezpiecznie na drugim brzegu rzeki. Koń uratował się, jednak stał po przeciwnej stronie wraz ze srebrem. Z tych kilku przytoczonych zdarzeń możemy już widzieć, że wiary w duchy opiekuńcze nie jest pustym, bezpodstawnym wierzeniem, lecz ma za sobą wiele pocieszającą rzeczywistość. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Józef Świtkowski. Dzieci widują zjawy duchów. Profesor Bonanzo, autor dzieła o domach nawiedzonych, zwraca w dłuższym artykule uwagę na zdolność widywania duchów u małych dzieci, przytaczając szereg wypadków tej zdolności. Dzieci tak małe, że ledwie mówić umiejące i nie znające śmierci, ani nie widzące nigdy trupów i pogrzebów, przecie widywały nieraz zmarłych krewnych, nawet takich, którzy zmarli jeszcze przed urodzeniem się dziecka. Widywały ich równie wyraźnie jak krewnych żyjących. Prowadziły z nimi rozmowy i opisywały ich wygląd tak dokładnie, że starsi, chociaż sami nic nie widzieli, z tych opisów mogli wywnioskować, kogo ze zmarłych dzieci ujrzały. Autosugestią wyjaśnić tych faktów niepodobna, gdyż wmówić można sobie tylko to, o czem ma się wyobrażenie. Dzieci te jednak nie widziały tych krewnych nigdy za ich życia, nie znały ich wcale, nie mogły wyobrazić sobie, że ich mają przed sobą, a przecież witały się z nimi, rozmawiały tak samo jak z żyjącymi. Jednym słowem, zachowywały się wobec nich w ten sam sposób, co wobec ludzi żywych. Dla tych dzieci zatem, w cudzysłowie duchy, przedstawiają się dokładnie tak samo jak ludzie żywi. Nie wiedząc nic o istnieniu śmierci, a widząc przed sobą postacie tak samo wyglądające jak ludzie żywi, brały je dzieci za żywych. Profesor uważa te fakty za jeden dowód więcej przemawiający za istnieniem życia pozagrobowego, potwierdzający zatem hipotezę spirytystyczną, chociaż autor nie jest jej zwolennikiem. Pomijając tu kwestię, kim są owe zjawy widywane przez dzieci, podkreśla ową samą zdolność widywania zjawisk niefizycznych, gdyż znajomość tego jest bardzo doniosła w sprawach wychowania domowego.
Wiedzą matki z doświadczenia własnego, jak często dziecko budzi się nagle z płaczem bez widocznej przyczyny, jak nieraz bez powodu tuli się do matki ze strachem lub jak wyciąga rączki, uśmiechając się do czegoś niewidzialnego. Starsze dzieci opowiadają wówczas, co widzą, ale spotykają się od razu z zaprzeczeniem. To ci się tylko zdawało, tutaj nie ma nikogo lub nawet ze strofowaniem i groźbami. Zamykają się wówczas w sobie i na przyszłość już milczą, wystrzegając się opowiedzieć komukolwiek o swych widzeniach. Stałe zaprzeczanie starszych, że to się tylko zdaje, działają jak ciągłe powtarzanie sugestii i wreszcie dzieci same przestają wierzyć, że naprawdę coś widziały. Przestają zwracać uwagę na te widzenia, starają się zatrzeć je wrażeniami wzroku fizycznego i w ten sposób z biegiem lat tracą doszczętnie swą zdolność widzenia pozafizycznego. Otóż zamiast niszczyć tę zdolność wrodzoną, zaprzeczeniem bezmyślnym i groźbami, należałoby ją u dzieci rozwijać i pielęgnować, podobnie jak pielęgnujemy u dzieci zdolność wzroku fizycznego. Jedna zdolność drugiej nie przeszkadza, ani jej nie wyklucza. Mając obie, będziemy bogatsi we wrażenia, przeciw którym dotychczas zamykaliśmy się samochcąc. Dziękuję za poświęcony czas i uwagę. Wybaczcie, że nie odpisuję na wasze komentarze ani maile, ale w tej chwili jesteśmy w takim miejscu, że żeby był jakikolwiek zasięg, nie tylko internetu, to musimy się wdrapać na ponad pięćset metrów na grań góry przez chaszcze. A to wiadomo, że często się nie może odbywać. Mam nadzieję, że, że wybaczycie jakość i mój brak odpowiedzi. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobrego dnia.